Dobrze, pomówmy teraz o drożdżach piekarskich. Każdy prawie je zna, tak naprawdę ludzie się ich mniej boją niż, niż zakwasu naturalnego, gdzie są dzikie drożdże. Z tego względu, że są o wiele łatwiejsze w użyciu, ogólnie dostępne, nie musimy ich hodować, dbać o nie, wystarczy kupić je w sklepie. Tutaj właśnie już nie stosujemy autolizy, na przykład w tym akurat cieście, gdyż te drożdże działają bardzo szybko, one nie potrzebują jakby takiego dodatkowego czasu, gdzie soli nie ma, żeby się namnożyły. Poza tym nawodnienie jest ciut mniejsze i to ciasto już, ta mąka sobie lepiej zwiąże tą wodę, te sześćdziesiąt pięć procent, jednak te trzy procent. Teraz broń Boże tutaj nie sypać mąki po wierzchu, jak coś się klei, to tylko właśnie woda. I teraz sobie wyobrażamy takie trzy połówki i składamy także jedną trzecią do środka, dociskamy tą drugą trzecią do środka tak samo. Dokleić to ciasto, ale jakoś specjalnie go nie dociskać. Drugą połówkę w ten sam sposób, że mamy taki trójkąt. Teraz łapiemy za wierzchołek tego trójkąta, składamy dwie trzecie wysokości, mniej więcej. Często też co robię, po prostu mrożę sobie. Jak mam za dużo chleba, kroję sobie go na pół, połówki, mrożę. Wtedy też po rozmrożeniu taki chleb po odpieczeniu jest dosłownie jak świeży. Tosty są świetne, jeżeli mamy chleb kilkudniowy. Tosty, grzanki, czy też na przykład dodatki jakieś do zupy są świetne, także taki chleb na się nie zmarnuje, jak wytrzyma oczywiście tyle dni.